Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Nie pojechałem tam, gdzie chcieliście, no bo mnie tam zapychały tu liście. Wszystko jest dobrze, wszystko jest źle, teraz mi powiedz, co tylko chcesz. Kiedyś wyleciałem rakietą w kosmos, do teraz pamiętam te wspomnienia. Były takie piękne, piękne, nie mogę ich tu zapomnieć, pomnieć. Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje.
Dalej widzę te smutne zdjęcia. Dalej smutne są, dalej smutne są, powiedz. Chyba ułożę Lego albo zaśpiewam z Quebo. Ja dla ciebie zrobię wszystko, tylko żeby nie było tu nic smutnego.
No i znowu je widzę i nie mogę spać. Znowu je widzę i nie mogę grać.
Znowu oni patrzą, a ja chcę być sam. Chcą to robić ze mną, a ja im tego nie dam.
Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach. No bo smutne są, no bo smutne są, no i ja już nie chcę żyć w tych smutnych zdjęciach, bo normalnie się tu lepiej żyje. Nie pojechałem tam, gdzie chcieliście, no bo mnie tam zapychały tu liście. Wszystko jest dobrze, wszystko jest źle, teraz mi powiedz, co tylko chcesz. Kiedyś wyleciałem rakietą w kosmos, do teraz pamiętam te wspomnienia. Były takie piękne, piękne, nie mogę ich tu zapomnieć, pomnieć.